Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj będzie denko włosowe, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie kosmetyki do pielęgnacji włosów mi się sprawdziły, a które raczej nie, to koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Kochani, kosmetyków jest cała siata, więc nie przedłużając zaczynam. Pierwszy produkt. Barwa odżywka winogronowa do włosów kręconych i falowanych, podkreślająca skręt. Świetna, jej tu jest dwieście mililitrów, ona jest oczywiście rozcięta, wygrzebana do dna. Kolejna zużyta, ona była ulubieńcem roku, uwielbiam ją, świetna, tania odżywka do włosów kręconych. Jeżeli macie jakieś fajne odżywki właśnie podkreślające skręt, ale takie właśnie do spłukiwania, to koniecznie mi piszcie, polecajcie, bo ja już od tej się uzależniłam, no nie mogę kolejnego opakowania takiego zużyć, specjalnie nie kupowałam, więc polećcie coś. Kolejny produkt to jest Beauteaful Hair, suplement diety w formie herbatki od Anwen. No zużyłam, nie wiem nawet, czy dobrze zadziałał na moje włosy, tak szczerze mówiąc, bo ja naprawdę starałam się tego zużyć, jak po prostu zużyć ją i o niej już nie myśleć, bo jest ohydna. Po prostu jest ohydna. Czułam, jakbym po prostu sobie, nie wiem, jakieś siano zaparzyła. Po prostu okropna w smaku. E, mówię, no nie zauważyłam jakichś efektów na moich włosach, w związku z czym na pewno nie kupię ponownie. No zwłaszcza, że ja jestem taka, że no jeżeli chodzi o kosmetyki czy suplementy i tak dalej, ja muszę chcieć tego używać. Tego bardzo nie chciałam używać już po pierwszym spróbowaniu, ale zmusiłam się, zużyłam, ale więcej nigdy nie wrócę. Kolejny produkt to Isana Professional, olejek do włosów e, Pitaja i owoce e, tropikalne. No po prostu super, naprawdę świetny olejek, taniutki, no bo to Isana, e, lekki, nieobciążający włosów, pięknie pachnie, trochę potrafi przesuszyć, więc tutaj ostrożnie, ale ogółem bardzo fajny. Polecam serdecznie, można kupić w Rossmannie. Kolejny produkt, opakowanie wygląda strasznie, wiem, ale ja to wieki zużywałam. To jest SATTVA Averuda, e, olej musztardowy. E, no tego jest tutaj pięćset mililitrów, ale naprawdę wieki go zużywałam. Olej musztardowy jest świetny na porost włosów. Ale śmierdzi, tak, śmierdzi musztardą. Yy, więc ja raczej już się chyba nie zdecyduję, yy, natomiast no bardzo mi się sprawdzał. Natomiast no nie, więcej na razie chyba, na razie muszę odpuścić, tak, yy, taki olej, bo, bo się już zmęczyłam nim. Kolejny produkt to jest Wella Professional, Color Fresh Mask, czerwona. Ja o niej wspominałam przy teście drogich kosmetyków. No mi się nie sprawdziła, nie przykryła odrostu prawie wcale. No dobra, no trochę tam przykryła, ale no o połowę tańsze odżywki, maski koloryzujące lepiej sobie z tym radzą, więc moim zdaniem nie warte swojej ceny. Kolejny produkt to jest Crazy Hair, olejowy miks do włosów średnio i wysoko porowatych. Zapach lawenda. Nie zauważyłam tego dopisku zapach lawenda. Nie cierpię zapachu lawendy, więc używanie tego było dla mnie męką. Ogółem miks olejowy spoko, ale na pewno na, ja nie wrócę. Kolejny produkt to jest Use Color Pigment Hair Mask with y, Tabuki Oil. Kolor oczywiście czerwony. To jest od Profis Cosmetics. trzysta mililitrów z pompeczką. Całkiem w porządku, dosyć tania maska. Natomiast niestety zdarzało się przesuszenie po niej i trochę mi się włosy plątały, więc tutaj nie jestem zadowolona. Ten kolor też się jakoś super nie utrzymywał. Kolejny produkt to jest Be Hair Made in Italy Be Color Crazy dwanaście minut, kolor czerwony oczywiście, Fluo Gel Color. W porządku, tego jest sto pięćdziesiąt mililitrów, czyli nie za dużo. Była ok, ale jakoś turbo wrażenia na mnie nie zrobiła. No ale tutaj mamy ulubieńca Alter Ego Italii, czyli właśnie też kolorową maskę. Tutaj jej jest... A, widzicie, jak zafarbowało. dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Bardzo lubię, jestem zadowolona. Oczywiście mam już kolejną. Tak, systematycznie do niej wracam, jestem bardzo zadowolona. Kolejny produkt to jest Revox Plex Blonde Care Conditioner, ten poziom piąty. W, w porządku ta odżywka. No ja nie mam blond włosów, ale to wiecie, no zawsze biorę po prostu pod uwagę to, że to po prostu jest do włosów farbowanych, takich zniszczonych i tak dalej. Była ok, nie zrobiła na mnie piorunującego wrażenia. Okej, po prostu okej, no nic wam więcej nie powiem, jest po prostu okej. Nie zrobiła mi krzywdy, nie zrobiła piorunującego wrażenia. Hairy Tale Wasabi, stymulująca maska do skóry głowy, kolejna zdenkowana. Uwielbiam, jest cudowna, ma fajny efekt chłodzący, bardzo fajna, naprawdę, no nawet mój mąż może jej używać, jest naprawdę świetna, no bardzo, bardzo fajnie łagodzi wszelkie podrażnienia, mimo że to jest stymulująca na porost, tak? Też widać, że tutaj włosy się u mojego męża zagęściły, bo głównie on ją używał. Jestem zadowolona, naprawdę jestem zadowolona, no ta seria Wasabi to jest po prostu ulubieniec mojego męża i oczywiście Na, pe- na pewno mam następną w zapasie po prostu, bo to musi być. Kochani, kolejny produkt to jest Hair Queen, ekspresowa maska emolientowa do włosów wysokoporowatych. I tutaj jest czterysta mililitrów. I muszę powiedzieć, że bardzo fajna maska, odżywcza. To jest w ogóle polecajka od Wicki. Dla mnie niestety była dość męcząca, ma bardzo słodki zapach. Teraz mam jeszcze w testach do średnioporowatów, ona ma troszeczkę mniej słodki zapach, ale też dość intensywny. No tutaj zużyłam całą, włosy były fajne, dociążone, błyszczące, miękkie, więc wszystko było jak najbardziej w porządku. Tą serię dostaniecie w Biedronkach, więc jak coś, to polecam. Ostatni flafik. Hairy Tale Cosmetics, nawilżający krem myjący do suchej i wrażliwej skóry głowy. Fluffy. To był ostatni z moich zapasów, niestety skończył się, w tej chwili jestem bez flafika. Bardzo cierpię z tego powodu, no ale no niestety jest problem z surowcem, więc dlatego są opóźnienia, ale ma wrócić do oferty jak coś, więc jak wróci, to bierzcie śmiało, jest cudowny. Mój mąż go uwielbia, ja go uwielbiam, jest łagodny, ale dobrze domywa, pięknie pachnie brzoskwinką. No i jeszcze ma tego słodkiego nietoperka. O, to było też fajne. Barwy Botaniki, e, maska odżywczo-nawilżająca do włosów suchych, łamliwych, olej lniany, proteiny pszeniczne, trehaloza, barwa, e, Barwa Cosmetics. Muszę powiedzieć, że była bardzo fajna ta maska, tutaj jest dwieście dwadzieścia mililitrów. E, bardzo włosy były po niej sypkie i miękkie. Naprawdę fajne, byłam zadowolona. Zapach też, z tego co pamiętam, nie był żaden taki, taki pudrowy, kwiatowy, nie? Ale nie jakoś super męczący. Dość intensywny, ale nie jakoś super męczący. Byłam bardzo zadowolona, chętnie bym wróciła, ale muszę testować. Mam jeszcze kilka innych z tej barwy właśnie do testów, ale tą jak najbardziej mogę polecić. Kolejny produkt Eveline Cosmetics My Life My Hair, peptydowa odżywka nawilżająca. Peptydy, skwalan, kwas hialuronowe i aloes. Była w porządku, nie zrobiła cudów, taka bardzo, bardzo przeciętna. Nic więcej wam nie powiem, bo, bo jest przeciętna po prostu. Mia Cosmetics Super Hair Day Mix and Match i to jest nawilżająca odżywka maska trzy w jednym. Zapach miała taki przyjemny, taki właśnie pudrowo-kwiatowy, delikatny. Szczerze mówiąc, za tą cenę spodziewałam się więcej. Po prostu. Nie zrobiła mi żadnej krzywdy ani nic tak, ale myślałam, że będą lepsze te włosy. Po prostu będą lepsze.
A tak były takie po prostu przeciętnie, przeciętnie wyglądały po tym, więc na pewno nie kupię ponownie. Anwen e, Hair We Are, maska do włosów o wysokiej porowatości. O Boże, jakie to było dobre! To było tak dobre! W ogóle nie wiem, kto stoi za nowymi zapachami o Anwen, ale dać mu podwyżkę. E, piękny, taki lekko kwaskowaty zapach, no super konsystencja, włosy były mega. Naprawdę były mega, takie odżywione, mięsiste, błyszczące. W ogóle jeszcze ten design takiego, taki prosty, yy, nie naśladujący żadnej innej marki. No cudo, naprawdę jestem zadowolona. Chętnie kupiłabym ponownie, naprawdę chętnie kupiłabym ponownie, bo z tego bardzo przyjemnie mi się korzystało. Bardzo przyjemnie, no super produkt. Kolejny produkt to jest Sesio Prebiotic Hair Shot, jogurtowa maska do włosów, trzysta pięćdziesiąt gramów. Była w porządku, ale szczerze mówiąc, jeśli chodzi o Sesio, wolę te w puszkach, tą emolientową, chyba emolientowa ona jest, w razie czego Wam napiszę te. No to ta jest taka przeciętna, tamta jest dużo lepsza. E, Więc tutaj tej na pewno nie kupię ponownie. No też taka konsystencja była taka mocno, trochę taka żelowata. Ja nie lubię żelowych konsystencji, bo mi jest to potem problem wczesać szczotką, więc nie kupię ponownie. Kolejny produkt, e, BioElixir, gęste włosy, suplement diety. E, I tutaj ma jeszcze taką mm, strzykawkę do odmierzania odpowiedniej porcji tego suplementu e, w szklanym opakowaniu e, i tego tutaj jest trzysta mililitrów. Muszę powiedzieć, że bardzo fajnie działało to na moje włosy. Widziałam efekt, że były takie zdrowsze. Natomiast ja nie kupię ponownie. Dlaczego? Ponieważ to jest pioruńsko słodkie. Ale wiecie, żeby nie było, ja naprawdę lubię słodkie, nie? Ja potrafię, wiecie, na jednym posiedzeniu zjeść całe to fifi. Natomiast to jest takie bardzo, bardzo słodkie, jak takie syropy z dawnych lat, takie owocowe, takie, ale naprawdę, no to jest tak, tak słodkie, że aż wykrzywia mordę, nie? Więc no nie kupię tego ponownie, no bo po prostu jest dla mnie za słodkie. Kolejny produkt to Hairy Tale Cosmetics, Hairy Tale Malinual, e, ochronne serum do końcówek i olejowania. Ja używałam tylko do końcówek i było turbo, ale to turbo wydajne. E, naprawdę byłam zachwycona, pięknie pachnie malinkami, e, jest w szklanym opakowaniu, no jest rewelacyjne, po prostu uwielbiam je. Chętnie kupiłabym ponownie, ale teraz testuję coś innego, no bo to wiecie, no ja, ja testuję, tak, po prostu. Ale jakbym zamykała kanał, to od razu bym do niego wracała, bo jest rewelacyjne. Kolejny produkt, barwa naturalna, odżywka ryżowa, odmładzająca do włosów przesuszonych i od, e, osłabionych.
Nie sprawdziła mi się. Włosy miałam matowe, ciężko się rozczesywało, byłam niezadowolona. Tutaj jest dwieście mililitrów, no nie kupię ponownie. Kolejny produkt to jest Goldwell R R L, Goldwell Emolient, czyli taki toner, farba do włosów, dwieście mililitrów. No ja sobie właśnie tym teraz farbuję włosy, bo na chwilę obecną zrobiłam sobie przerwę od henny. Uwielbiam, jestem zachwycona, bardzo dobrze mi się ten kolor trzyma. Jest taki intensywny, no jak widzicie, taki rubinowy, bardzo lubię i mam już kolejne opakowanie w zapasie. Kolejny produkt to odżywka nawilżająca od Resibo ze zwiększoną ilością humektantów, miękkość i objętość. No ja objętość miałam kosmiczną, ponieważ miałam taki puch, że klękajcie narody. No mi ta seria od Resibo w ogóle się nie sprawdza. E, tak jak wspominałam w poprzednim denku, te opakowania mi się też nie podobają. Fajnie wyglądają, ale ten plastik jest tak twardy, że ciężko wydobyć po prostu e, produkt z opakowania, więc to mnie bardzo denerwowało. Nie kupię ponownie. Kolejny produkt to Zielone Laboratorium, odżywka wygładzająca. E, tutaj miałam takie <laughs> lekkie zaskoczenie, bo za pierwszym razem jak nałożyłam, to założyłam, wiecie, tak jak maskę do odżywkę do włosów na piętnaście minut. E, I potem nie wiedziałam, co się stało z moimi włosami, ponieważ były tak sztywne i brzydkie i w ogóle, że nie wiedziałam, co się dzieje. Po czym stwierdziłam, dobra, no kolejne użycie i się zorientowałam, że tutaj jest, że spłucz zaraz po nałożeniu. I w momencie, kiedy tak użyłam, to działało ładnie, wygładzało, włosy były nadal miękkie, błyszczące, wszystko było w porządku. Natomiast no, ja nie kupię ponownie, no ze względu na to, że to jest małe opakowanie, to nie wiem ile tu jest, sto mililitrów, pewnie coś koło tego. sto pięćdziesiąt mililitrów jest na dnie napisane. E, więc ja no nie kupię, bo to jest małe opakowanie, też zapach mi jakoś super nie pasował. E, nie, po prostu no nie, mam lepsze odżywki wygładzające, po prostu. To sobie moim zdaniem można odpuścić. Chyba że ktoś chce takie bardzo ekspresowe, to jak najbardziej. Jabłko, odżywka nadająca objętości z proteinami i muszę powiedzieć, że tutaj w końcu mam zapach jabłka, w końcu, bo nie wiem, czy oglądaliście to denko, kiedy testowałam krem do twarzy regulujący i po prostu śmierdział niemiłosiernie, więc trochę się obawiałam tej odżywki, ale ona ładnie pachnie jabłuszkiem. Faktycznie było to odbicie od nasady, włosy miały fajny skręt, byłam zadowolona. Chętnie bym kupiła ponownie, bo ta, ta mi się faktycznie sprawdziła, była bardzo przyjemna. I ostatni produkt z BioElixir, gęste włosy, stymulujące serum wegańskie. I to była taka wciereczka Tutaj jak widzicie taki kolor miała właśnie brudny, że tak to ujmę, ale nie, nie zauważyłam, żeby mi jakoś, nie wiem, brudziła włosy, czy w sensie, żeby były na przykład dłużej, nie, kró, krócej świeże. Byłam zadowolona, ładny był porost po tym, włosy łatwo się rozczesywało, wszystko było z nimi w porządku, nie plątały się na przykład u nasady, bo niektóre wcierki tak potrafią zrobić, więc tutaj było wszystko elegancko. Nie wiem tylko dlaczego jest takie podwójne <laughs> zamknięcie, bo tu jest jeszcze jedno, ale okej. Było naprawdę w porządku, ale teraz testuję z, od Anwen Grow, Grow Me Tender. Jest moc. Jest moc. Tu było ok, ale Anwen jest, jest moc. No i ostatni produkt, no to akurat od Anwen. Ampułeczka proteinowa. Wiecie, że ja do tego systematycznie wracam. To było w ulubieńcach roku. No uwielbiam. Po prostu jeżeli muszę zboostować jakąś taką przeciętną odżywkę, a jak widzieliście było dzisiaj sporo tych takich przeciętniaczków, no to właśnie te ampułeczki od Anwen mnie ratują. I kochani, to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś opinie o tych, czy jakieś Was produkty zainteresowały, albo na przykład macie inne zdanie niż ja, to śmiało piszcie w komentarzach, ja tam jestem, czekam. Oczywiście możecie mi tam polecać kosmetyki, bo jak widzieliście, polecajki też testuję jak najbardziej. No i kochani, to będzie wszystko. Jak nie macie pomysłu na komentarz, to wrzućcie mi jakąś roślinkę. Trzymajcie się ciepło, ściskam Was mocno, dbajcie o siebie i do następnego. Pa, pa!